Isaac Newton, Johannes Kepler, André Ampère, George Ohm, Michael Faraday, William Kelvin, John Dalton, Louis Pasteur, Grzegorz Mendel, Mikołaj Kopernik, Mario José Molina, Francesco Grimaldi, Jérôme Jean-Louis Lejeune, Pierre Lemaitre.
Bartolome Esteban Murillo, Rafael, Hans Memling, Peter Bruegel, Hieronim Bosch, Michał Anioł, Leonardo da Vinci, Rembrandt, Giotto.
Antonio Vivaldi, Antonio Vivaldi, Giuseppe Verdi, Giuseppe Verdi, Jan Sebastian Bach, Giacomo Puccini, Giacomo Puccini, Luigi Rossini, Luigi Rossini, Fryderyk Chopin, Fryderyk Chopin, Franz Joseph Haydn, Ludwig van Beethoven, Wolfgang Amadeus Mozart.
Azja, Afryka, Ameryka Północna, Ameryka Południowa, Australia i Oceania, Europa. My, uznający istnienie Boga i nie uznający Jego istnienia, żyjemy na wspólnej planecie. Kim jest człowiek? Dokąd zmierza? Co to jest dobro? Skąd zło? Co to jest piękno? Co to jest prawda? Co to jest szczęście?
Czego chcesz od nas, Panie, za Twe hojne dary? Czego za dobrodziejstwo, którym nie masz miary?
Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie.
Małgosiu, Małgosiu, Małgosiu,
Karolu, Karolu, ślubuję Ci miłość, miłość, miłość.
wierność.
Rok 966, chrzest Polski. 999, kanonizacja świętego Wojciecha, patrona Polski. 1025, koronacja Bolesława Chrobrego na pierwszego króla Polski. 1241, bitwa pod Legnicą, śmierć księcia Henryka Pobożnego. 1253, kanonizacja świętego Stanisława Biskupa, patrona Polski. 1543, ogłoszenie dzieła Mikołaja Kopernika o obrotach sfer niebieskich. 1655, oblężenie i obrona Jasnej Góry. 1683, odsiecz wiedeńska. 1791, uchwalenie Konstytucji 3 maja. 1918, odzyskanie niepodległości. 1920, Cud nad Wisłą. 1953, uwięzienie prymasa Wyszyńskiego. 1961, wycofanie lekcji religii ze szkół. 1978, Karol Wojtyła zostaje papieżem. 1984, męczeńska śmierć księdza Jerzego Popiełuszki. 1989, upadek komunizmu. 1990, powrót lekcji religii do szkół. 2005, śmierć Jana Pawła II. Rok 2024.
W debatach publicznych wiele się mówi o tolerancji. Zastanówmy się nad tym, czy szkoła, która spycha przed pierwszą lub po ostatniej godzinie lekcyjnej religię i etykę, Która usuwa wliczanie do średniej ocen tylko z tych przedmiotów i łączy w ramach wspólnych zajęć lekcyjnych siedmiolatków czy nawet sześciolatków z dziesięciolatkami albo dziesięciolatków z trzynastolatkami, rozumie w ogóle, czym jest edukacja dostosowana do rozwoju intelektualnego i emocjonalnego uczniów oraz ich potrzeb? Oczywiście, że nie. Czemu zatem mają służyć przyjęte rozwiązania? Czy nie są to zakamuflowane działania nakierowane na całkowite wyprowadzenie nauczania religii oraz etyki ze szkół pod pozorem uporządkowania organizacji pracy szkół? Ministerstwo Edukacji na swoich stronach zamieściło informację, z której wynika, że celem zmian jest dostosowanie warunków i sposobu organizacji zajęć religii i etyki do możliwości organizacyjnej pracy szkół i przedszkoli w zakresie racjonalnego dysponowania kadrą pedagogiczną i czasem na realizację tych zajęć. Co kryje się pod hasłem racjonalnego dysponowania kadrą i czasem? Nic innego jak doprowadzenie do usunięcia etyki i religii ze szkół. Połączenie w osobliwe grupy uczniów z klas na różnym poziomie edukacji w szkołach podstawowych i ponadpodstawowych pozbawi nie tylko dostępu do edukacji zgodnej z ich dotychczasową wiedzą czy rozwojem psychologiczno-emocjonalnym, ale postawi w bardzo niekomfortowej sytuacji porównywania się ze starszymi kolegami z klas wyższych, z którymi będą mieli oni wspólne lekcje. Taka organizacja zajęć może spowodować postawę wycofania u młodszych uczniów, u starszych z nich dyskomfort spowodowany poczuciem edukacyjnego cofania się czy wręcz uwsteczniania. To z kolei pod hasłem racjonalizacji czasu ukryte jest osiągnięcie takiego właśnie celu: osłabienia religii i etyki poprzez masowe wypisywanie się uczniów, czyli zawoalowane wyprowadzenie religii i etyki ze szkół, tak zwanymi tylnymi drzwiami, przy użyciu miękkich metod.
Stop dyskryminacji! Stop segregacji! Stop dyskryminacji! Stop segregacji! Stop dyskryminacji! Stop segregacji!
Dlaczego społeczeństwo, budzące się społeczeństwo obywatelskie w 1980 roku upominało się o lekcje religii w szkołach? Wiemy dlaczego, widzimy dlaczego, bo dziedzictwo religijne to jest nasze dziedzictwo kulturowe. Nie da się wytłumaczyć. Nie da się wytłumaczyć, kim jesteśmy, skąd jesteśmy, dlaczego jesteśmy Europejczykami, dlaczego jesteśmy Polakami bez wiedzy religijnej. To jest niemożliwe. Użyłem tego strasznego słowa wiedza, tak? W tej chwili nie ma być żadnej wiedzy. Tylko umiejętności jakieś, nie wiem, posługiwania się kartą bankomatową, etc. Wiedza jest straszna. Rzeczywiście dla niektórych osób ona może być straszna. Pełna świadomość związków, religii, z filozofią, z geografią, z literaturą, z historią oczywiście, z tym, kim jesteśmy. Kwestie moralne oczywiście też są bardzo ważne. Nie wyobrażam sobie, żeby istniała taka szkoła, nie chciałbym tego, żeby uczniowie, obojętnie bez względu na ich wiek, nie byli kształceni także pod względem moralności, żeby nie mieli podstawowej wiedzy o moralności.